Cześć, witajcie. Dzisiaj do oferty trafia Nissan Qashqai w wersji Tekna z napędem cztery na cztery. Jest to jeden sześć diesel, sto trzydzieści koni, w manualu szóstka skrzynia. Auto posiada hak. Jest to polski salon, jeden właściciel. Auto w stu procentach bezwypadkowe. Po dużym serwisie. Elektryczne szyby, lusterka, martwe pole w lusterkach. Tapicerka półskórzana w elektryce. Panoramka dach. Automatyczne światełka L E D. Tempomat. Ostrzeżenie przed kolizją, asystent pasa ruchu. Nawigacja. Kamera cofania, czujniki parkowania, kamera trzysta sześćdziesiąt, asystent parkowania, elektryczny hamulec postojowy, podgrzewane fotele przednie, podgrzewana przednia szyba. Auto ma sto sześćdziesiąt trzy tysiące przebiegu. Zapraszam do oferty.